Kochani moi, ciąg dalszy naszej konferencji na temat duchowości pustyni i tego, jak ważna jest pustynia w naszym życiu. Pustynia, czyli miejsce spotkania z oblubieńcem. Pustynia, czyli miejsce wzrostu w intymności z Panem. I pustynia, która jest miejscem równocześnie rozpoznania głęboko zakorzenionych w nas naszych osobistych demonów, które dopiero na pustyni można rozpoznać, zobaczyć je i zwycięsko wygrać walkę. Szatan zawsze, kiedy atakuje, to czyni to z zaskoczenia, robiąc hałas i w tym hałasie doprowadza do wyrzucenia całego diabelskiego syku i całej diabelskiej trucizny na drugiego człowieka szczególnie. Zobaczcie, jak szatan atakuje w kontekście relacji. Bardzo często będzie to atak nagły. Bardzo często ktoś nam bardzo szybko podniesie ciśnienie. Awantura będzie o byle co. Eksplodujemy, w tych emocjach powiemy słowa, które nigdy wcześniej byśmy nie chcieli powiedzieć, które potem bardzo często żałujemy, ale już jest za późno. To już się stało. Dlatego jest tak ważne, żeby sobie uświadomić, że on atakuje z zaskoczenia. Chce uczynić hałas emocjonalny, żebyś wyłączył rozum, wolę, emocje ponad wszystko i w tych emocjach stajesz się destrukcyjny dla siebie i dla innych. Wypowiadasz potem słowa, które są jak bicz, którym biczujesz tych, którzy są wokół ciebie. Pustynia to jest miejsce, w którym w szczególny sposób chodzisz wyciszony, żeby dobrze rozeznawać, kto do ciebie mówi, kto ci to podsuwa, kto ma jaki interes w tym, żeby ciebie kontrolować. Pustynia, jak wiecie, jest czasem, który w szczególny sposób Bóg chce mówić do naszego serca. I czasami to, co jest na pierwszy rzut oka przekleństwem, jest największym Bożym błogosławieństwem. I tego nieustannie się uczymy przez całe nasze życie. Wiecie, dla chrześcijanina, czyli kogoś, kto całkowicie ufa Bogu, kogoś, kto codziennie oddaje Bogu każdy dzień, czyli mówi, ty reżyseruj wszystko, ty czyń to, co chcesz we mnie, dla mnie, dla moich najbliższych. Wszystko jest dobre. Nie dzielisz wydarzeń na tak po ludzku złe czy dobre. Wszystko jest łaską, jak mówią święci.
Czasami łaską, którą bardzo łatwo przyjąć, a czasami łaską, którą trudno przyjąć. Ale wszystko jest łaską. Przez wszystkie wydarzenia, przez wszystkie sytuacje, przez różnego rodzaju y, ludzi, którzy pojawiają się w ciągu dnia, Bóg chce coś do nas mówić. Cały czas jest z nami w rozmowie, w dialogu. Rozmawia z nami przez wydarzenia życia, przez konkretne osoby, przez reżyserowanie konkretnych sytuacji. Naszym zadaniem jest nauczyć się rozpoznawać, co On chce mi powiedzieć. Dlatego pustynia jest zaproszeniem do głębokiego zasłuchania się w głos Boży. Wiecie, to słuchanie Bożego głosu jest przecież tak naprawdę istotą chrześcijaństwa. Jezus mówi, moje owce znają mój głos i idą za nim. I rozpoznają głos oblubieńca spośród wszystkich innych głosów, które bombardują ich serce. I rozpoznają te głosy obce i za tym obcym głosem nie pójdą. Czyli naszym zadaniem jest rozpoznać głos oblubieńca, Jezusa Króla, który jest we mnie, wyciszać wszystkie inne głosy, które próbują ten jeden, jedyny głos zagłuszyć. Jeśli naprawdę zależy ci na tym, żeby słyszeć głos Boga, to pozwól, żeby On zaczął reżyserować wszystko tak, żeby wyciszyć tych, którzy za bardzo hałasują w twoim życiu. Wyciszyć te wszystkie relacje, o których mówiliśmy wczoraj. Relacje, które mogą być relacjami toksycznymi, które zagłuszają nam głos Boga. Pretendując do tego, że ten głos musi być dla ciebie najważniejszy, na nim musisz być skupiony, ale on bardzo często będzie zagłuszał głos oblubieńca. Myślę sobie o kapłanie Zachariaszu. Jest kapłanem. Kapłan to jest ktoś, kto ma w sposób szczególny słuchać Boga, słuchać Jego słów i te słowa ogłaszać ludowi. Wiecie, imię Zachariasz oznacza Bóg pamięta. To jest bardzo ciekawe. Zachariasz żyje w swoistej depresji, w poczuciu bycia w jakiś sposób odrzuconym przez Boga. Jego żona Elżbieta jest niepłodna. Stary Testament wielokrotnie mówił o tym, że niepłodność jest skutkiem przekleństwa.
Jakiegoś być może ukrytego grzechu, który ży, żyje w życiu kogoś. Bóg widzi ten grzech i nie daje błogosławieństwa. Proszę sobie wyobrazić, nie, że żyjecie w mentalności, w której dzieci są błogosławieństwem Bożym. I ktoś, kto nie ma dzieci, w opinii całej wioski, miasta, jest przeklęty przez Boga. I jeszcze to dotyczy kapłana, który stara się, pewnie jak potrafi, jak może, być wiernym obowiązkom kapłańskim. Ale nie ma dzieci. Za każdym razem podejrzewam, kiedy modlił się, kiedy szedł do świątyni, kiedy modlił się razem ze swoją żoną. Modlili się na pewno o potomka. Modlili się o dziecko całym sercem. Wołali do Boga, wylewając swoje łzy: Boże, daj nam dziecko, daj nam syna, daj nam córkę. Pobłogosław potomstwem. A Bóg nie odpowiadał. I mijały lata. I on, który głosił Bożą moc, Bożą wszechmoc, Boże błogosławieństwo, sam miał z tyłu głowy, że ludzie, którzy patrzą na niego i słuchają go, osądzają go być może w sercu, mówiąc: ale ty jesteś przeklęty. Coś w twoim życiu jest nie tak, bo Bóg ci nie daje potomka. I wyobraź sobie, że żyjesz pod takim osądem. Dzień w dzień, tydzień w tydzień, miesiąc w miesiąc. Będąc obmawianym za plecami, kiedy idziesz ulicą, kiedy idziesz do sklepu, kiedy ludzie pozdrawiają cię, ale swoje myślą. I Zachariasz, imię, które mówi, Bóg pamięta. O czym pamięta? O każdej modlitwie, którą kapłan zanosi do niego. Bóg pamięta wszystkie twoje modlitwy. Bóg pamięta. I Bóg pamięta obietnicy, że będzie ci błogosławił w potomstwie. Bóg pamięta. I wiecie, co jest najbardziej zaskakującego? Że kiedy Bóg przychodzi z odpowiedzią wypełnienia obietnicy, kapłan nie wierzy. Nie wierzy w to, że Bóg odpowiedział na jego modlitwę. W momencie, w którym powinien podskoczyć z radości, dziękując i uwielbiając Boga, że przychodzi z odpowiedzią, że da mu syna, Zachariasz pokazuje swoją niewiarę, że Bóg ma moc to uczynić. Jest nieprawdopodobne.
I wtedy, jak wiecie, przychodzi czas, w który w szczególny sposób Bóg kapłana, który ma głosić słowo, który ma być głosem Boga, wprowadza w milczenie. Związuje mu język. Nie będziesz mówił przez dziewięć miesięcy. Wydaje się, że to jest przekleństwo. Wydaje się, że teraz właśnie tata powinien szczególnie uwielbiać i wysławiać Boga za to, że Bóg dał mu syna, że ten syn zaczyna w łonie jego żony się kształtować. To jest czas dziewięciu miesięcy wybuchu radości. A Bóg wprowadza go w milczenie, związuje mu język, żeby trwał w ciszy. Dziewięć miesięcy to jest czas od poczęcia do urodzin. Bóg daje wielkie błogosławieństwo Zachariaszowi, związując mu język. Byśmy powiedzieli dzisiaj, <laughs> dając mu zakaz głoszenia. Daje mu wielkie błogosławieństwo, aby kapłan mógł wejść w ciszę, która będzie dziewięciomiesięczną pustynią, przygotowującą narodziny jego syna, przygotowującą zobaczenie obietnicy Boga, przygotowującą ogłoszenie, że Bóg pamięta, że Bóg nie zawiódł, że Bóg słyszał każdą modlitwę Zachariasza i Elżbiety. To jest zdumiewające, że te dziewięć miesięcy w całkowitej ciszy, kiedy nie możesz powiedzieć ani słowa, zaczynają na nowo budować kapłaństwo Zachariasza. Na poziomie intymności z Bogiem, jakiego nigdy wcześniej nie miał, jakiego nigdy wcześniej nie osiągnął. Dziewięć miesięcy ciszy. Dziewięć miesięcy wzrostu. Do czego wzrostu? Też do tego, aby ogłosić słowa Boga, które kształtują się przez dziewięć miesięcy w ciszy milczenia.
Po dziewięciu miesiącach ciszy Zachariasz wypowiada słowa zwane kantykiem Zachariasza w Nowym Testamencie, który będzie zapisany w Słowie Bożym i będzie odmawiany przez miliardy ludzi aż do końca świata. Kantyk Zachariasza. Dziewięć miesięcy milczenia, ciszy, która ukształtowała słowo dane od Boga, aby po dziewięciu miesiącach wypowiedzieć je w kilkunastu zdaniach, które zostaną zapisane i będą powtarzane i omadlane przez miliardy ludzi do końca świata. Czy rozumiecie znaczenie ciszy, pustyni, w której koncentrujesz się tylko na tym, aby słyszeć głos Boga? Tylko na tym. Wyciszasz wszystkie inne głosy, aby skupić się tylko na tym jednym. Co więcej, ta cisza dziewięciomiesięczna, te dziewięć miesięcy milczenia, ta pokuta, która tak naprawdę była błogosławieństwem dla Zachariasza, stanowi również fundament pod przyszłą misję jego syna, który pójdzie na miejsce pustynne, aby stać się głosem wołającym na pustyni. To jest zdumiewające. Dziewięć miesięcy. Myślę sobie, gdybyśmy sobie zrobili taki chociażby taki układ z Bogiem, że każdego miesiąca, na przykład niech to będzie pierwszy piątek miesiąca, przez dziewięć miesięcy, w każdy pierwszy piątek miesiąca będę trwał w całkowitej ciszy. Zrobię sobie dzień pustyni. Może nawet jak mi się uda, wezmę wolne z pracy. I pojadę sobie w miejsce, gdzie będę tylko dla Jezusa, a On tylko dla mnie. Z tą intencją chcę usłyszeć Twój głos. Nie wiem, jak żyć. Nie wiem, jak prowadzić moją rodzinę. Nie wiem, jak prowadzić moje małżeństwo. Kręcę się w kółko, nie wiem, co mam robić. Potrzebuję usłyszeć Twój głos, który mnie poprowadzi. Głos pasterza. Jestem jego owcą.
Chcę pójść za Tobą, pasterzu, ale nie wiem, gdzie jesteś. Nie słyszę Twojego głosu, więc nie wiem, gdzie mam pójść. Pierwszy piątek miesiąca. Dziewięć miesięcy. Jak dziewięć pierwszych piątków miesiąca. Z intencją, abym usłyszał głos Boga. Proste rzeczy. Nic skomplikowanego. Jeden dzień w miesiącu. Wiecie, że u nas w Zgromadzeniu Salezjańskim jesteśmy chyba jedynym zakonem, który praktykuje do dzisiaj ćwiczenie dobrej śmierci. Jeden dzień w miesiącu. Przeżywamy tak, jakby to był ostatni dzień naszego życia. Rano wstajemy z tą świadomością, że to jest ostatnie dwanaście godzin, że to może być naprawdę ostatni dzień. Przeżywamy Eucharystię, aby to była ostatnia msza święta w naszym życiu. Idziemy do spowiedzi świętej z tą świadomością, że chcę tak przeprosić, tak żałować, jakby to była ostatnia spowiedź przed śmiercią. Analizujemy wszystkie relacje. Czy jest ktoś, komu powinienem powiedzieć przepraszam, dziękuję, wybacz, proszę o wybaczenie. Następnie odmawiamy specjalne modlitwy zaakceptowania każdego rodzaju śmierci, wszystkich okoliczności śmierci, prosząc Boga o jedną szczególną łaskę, żebym nie umarł bez sakramentów świętych. Ksiądz Bosko powiedział, że jeśli ktoś raz w miesiącu, jeden dzień, przeżywa tak, jakby był ostatnim dniem jego życia, nie sposób, żeby się potępił. Może właśnie pierwszy piątek miesiąca uczynić tym dniem, przeżyć go tak, jakby to miał być ostatni dzień twojego życia. W ciszy, w takim oddaniu się Bogu, w takim przyjęciu Komunii Świętej, w takim wyspowiadaniu się, w takim przepraszam wszystkim, którym powinienem przeprosić. Wybaczam wszystkim, którym powinienem wybaczyć. Poprosić o przebaczenie tych, których skrzywdziłem. Jeden dzień i może to będzie czas, w którym Bóg objawi ci swój głos. Bóg powie ci słowo, które zmieni wszystko.
Elżbieta, kiedy dowiedziała się, że jest w stanie błogosławionym, jak mówi Słowo Boże, oddaliła się na pięć miesięcy. Zniknęła z życia publicznego na pięć miesięcy, przygotowując się do narodzin swojego syna. I znowu sobie myślę, prosta praktyka, ale jakże ważna i piękna. Pięć pierwszych sobót miesiąca. Matka Boża prosi o te pięć pierwszych sobót miesiąca wynagradzania za grzechy, bluźnierstw, obelg, kpin z Matki Bożej, z jej niepokalanego poczęcia, z jej macierzyństwa, z jej dziewictwa, z tego, że nawet dzieciom wpaja się niechęć, nienawiść do Matki Bożej, z kpienia sobie i szydzenia z jej obrazów, figurek, profanacji. Pięć pierwszych sobót miesiąca, w której szczególny sposób chce zbiec z nią na pustynię, by być karmionym przez Boga z dala od węża. Bo tutaj jeszcze raz, to nie chodzi o to, że ja tylko wypełnię te pewne warunki, tak, wynagradzające w tym nabożeństwie. Ale chodzi o to, żeby wejść w ten szczególny dzień jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz w taką intymność z nią, w taką miłość świeżą, piękną, zachwycającą, fascynującą dla niej, do niej, w niej, żeby być jak najdalej od węża. To, co mówiłem wczoraj, niewiasta, w momencie, w którym wąż, smok starodawny, chce pożreć jej dziecko, ona ucieka na pustynię. Wyprzedza działanie destrukcji smoka, aby być w miejscu, w którym Bóg przygotował jej miejsce, aby ją karmić ponadnaturalnie mocą Królestwa Bożego. Może ten właśnie Dzień nabożeństwa wynagradzającego uczynić dniem przeanalizowania, czy ja tak naprawdę kocham Maryję, czy ja naprawdę się jej oddaję, czy naprawdę jestem prawdziwym świadkiem miłości do niej i całkowitego oddania się jej. To może być czas, w którym w szczególny sposób uświadomię sobie, że jedynym miejscem najbezpieczniejszym będzie jej niepokalane serce, jej ramiona, okrycie jej płaszczem. Jak ono wygląda? Czy to jest tylko slogan, czy rzeczywiście jestem cały jej, ukryty w niej, niewidoczny dla szatana. On nie może mnie zaatakować, bo mnie nie widzi, bo znikam w niej, w jej sercu, pod jej płaszczem, w jej ramionach. A co ona w tym czasie robi? Ona trzyma swoją stopę na jego głowie. Kiedy jestem w Maryi, kiedy jestem w jej sercu, to jest moja pozycja. Pozycja walki i pozycja całkowitego zwycięstwa, kiedy jestem w niej. Ja jestem w niej, a ona trzyma swoją stopę niepokalaną na głowie węża, który próbuje zniszczyć moje życie, który próbuje zniszczyć moje małżeństwo, który próbuje zniszczyć moją rodzinę. To jest potworny smok, ponieważ Maryja trzyma swoją stopę na jego głowie, ale ma wolny ogon. I tym ogonem szaleńczo wali na wszystkie strony, żeby strącić gwiazdy z nieba. Kim są? Co oznaczają gwiazdy? To przede wszystkim wojsko. Wojsko Jezusa Chrystusa. To szczególnie hierarchia kościelna. To ci, którzy mają przewodzić Kościołowi. To ci, którzy dążą do świętości. To wojsko Boga Wszechmogącego. Gwiazdy. Gwiazdy wojska, które świecą ponad wszystkich. To szczególnie wybrani i szczególnie ci, którzy radykalnie idą za Bogiem. Ale jedna trzecia z nich zostanie strącona na ziemię.
Ona będzie w innym miejscu niż niepokalane serce Maryi. Oni będą w innym miejscu niż ona, mająca swoją stopę na głowie węża. Będą poza nią i dlatego będą tak bardzo narażeni na zniszczenie ich przez szaleńczo wściekłego smoka i jego ogon, który bije na oślep, strącając jedną trzecią świętych z nieba na ziemię, strącając ich do piekła. Kiedy przeżywam w niej, w Maryi, w jej niepokalanym sercu, nawet całą swoją grzeszność, nędzę, słabość, ale nieustannie się jej oddaję. Nieustannie proszę, aby nie wypuszczała mnie w swoich ramion. Proszę, żeby ukryła mnie w swoim niepokalanym sercu. Ona jest ucieczką grzeszników. Im większy grzesznik, tym bardziej ma prawo wtulić się w jej ramiona. Im większy grzesznik, tym bardziej ona przyciąga do, do swojego serca niepokalanego i ukrywa go w nim najgłębiej. Tam jest nasze miejsce zwycięstwa. I przyjdzie czas, przyjdzie czas, kiedy ona postawi kropkę nad i. Wierzę, że to będzie w momencie śmierci każdego z nas. W sposób szczególny w momencie śmierci. Kiedy tą stopą, którą przytrzymuje głowę węża, dociśnie do samej ziemi i zmiażdży go pod swoją stopą, osiągając całkowite zwycięstwo nad szatanem, który chciał mnie zniszczyć. I to będzie triumf jej niepokalanego serca. Taki triumf, który będzie wzruszał i tak jak mówi święta siostra Faustyna, że przez całą wieczność będziemy uwielbiać Boga za miłosierdzie, które wyświadczył każdemu z nas. W szczególny sposób przez nią.
Słyszeć głos Boga, szczególnie w czasach coraz większego zamętu i ciemności. Koniecznością jest wyjście na pustynię. Każdy według tych możliwości, jakie ma. Moja pustynia będzie inna. Księdza proboszcza pustynia będzie inna. Męża, żony będzie inna. Kogoś, kto jeszcze nie wszedł w związek małżeński, będzie miał inną pustynię. Inną pustynię będzie miał ktoś, kto pracuje na pół etatu, a inną pustynię będzie miał ktoś, kto pracuje na dwa etaty. Ale pozwól, żeby Duch Święty wyprowadził cię na twoją osobistą pustynię. Czasy, które nadchodzą, będą wymagać szczególnego słyszenia głosu Boga. Jeśli nie będę słyszał głosu Boga, ogon smoka zniszczy mnie, strąci mnie do piekła. Gra toczy się o naszą wieczność. Amen.